W tym odcinku opowiem o, znaczy co mam do powiedzenia na temat 5 głupot katolików. Staram się powiedzieć o takich głupotach, które albo bardzo rzadko słyszę o nich w internecie, albo o niektórych z nich w ogóle nic nie słyszałem. I to są oczywiście, to są przy okazji głupoty z mojego doświadczenia życiowego. Oczywiście w Kościele katolickim jest mnóstwo głupot i sprzeczności, na przykład chociażby sprzeczności z Biblią, to też jest również głupotą, jeśli coś jest sprzeczne z Biblią. A to tak jak powiem, tak jak mówię, to jest również to, co z mojego życiowego doświadczenia, a nie tam, że od kogoś usłyszałem i powtarzam. Więc w pierwszym punkcie, aha, jeszcze należy dodać to rzecz, którą nie dodałem, że tu nie chodzi mi o głupotę Kościoła katolickiego jako instytucji, bo czegoś takiego Kościół katolicki nie mówi, tylko chodzi o katolików. To jest bardzo ważne zaznaczenie, że to chodzi o głupoty katolików. Ludzi, którzy tak przynajmniej mówią, że są katolikami, no i mówią po prostu, dla mnie to są dość dużego stopnia głupoty. Więc pierwszy rodzaj głupot w pierwszym punkcie to takie umieszczę, które głupotą jest to, że na przykład ostatnio, kilka lat temu to już było wirus taki znany, nie będę używał nazwy, żeby nie mieć problemów później, to ci katolicy twierdzili, że, znaczy tych, co w internecie można posłuchać na swoich kanałach, tam w YouTube, ja to słyszałem zresztą, te ich powiedzi, że to jest kara od Boga i to Bóg za tym stoi i tak dalej, bo kara ludzkość za coś. No to takie pytanie narzuca mi się od razu, skąd on to wie? Skąd on na przykład wie, że to nie jest kara od Boga, tylko na przykład, że to nie jest diabeł jakoś nie działa, że to od diabła pochodzi. Skąd to jest wiadomo? To jest jakaś wszechwiedza, nie wiadomo skąd on to wie za bardzo, ale on mówi, że tak jest, stwierdza fakty. Bo jeszcze gdyby zaznaczył, że to jest jego jakaś, może tak być, albo jemu tak się wydaje, albo w to wierzy, to jest coś innego, natomiast ci ludzie zachowują się tak, jakby stwierdzali fakty. No to jest po prostu kompletną głupotą, on oczywiście nie wie o tym i mało tego, nawet jeśli tak mówi, to on nie podaje żadnych jakichś wyjaśnień, dlaczego on tak uważa. I to jest oczywiście nie tylko z wirusem, tylko z mnóstwem innych rzeczy. Na przykład ci ludzie, <laughs> znam katolików z własnego życia, którzy na przykład dzieje się jakieś pewne rzeczy, im się dzieją takie złe, zwykle to o złe rzeczy chodzi. No i oni wtedy mówią, że to tak Bóg chce, bo to Bóg jest plan Boży i tak dalej, i to na pewno od Boga pochodzi, Bóg ich doświadcza w jakiś sposób, mają stać się silniejsi, to często to słyszę, także ja się tylko, tak jak mówię, zadaję, takie pytania się we mnie pojawia, skąd on to wie, że to jest od Boga, że to nie jest od diabła przypadkiem, albo w ogóle to nie jest od Boga, ani nie od Boga, tylko to na przykład Bóg istnieje, Gdyby założyć, że Bóg istnieje, to po prostu to się dzieje jakby losowo. Ani to nie jest wola Boga, ani po prostu on nie ingeruje w to. Więc pierwszy punkt to jest po prostu wszechwiedza katolików, czyli kompletna głupota po prostu. Nawiasem nachodzi mi na myśl, że to jest w ogóle pycha. To co intuicyjnie rozumiem przez pychę, to była pycha w ogóle, no ale tutaj bardziej, to jest jednocześnie to, ale bardziej mi to, lepsze słowo to jest wszechwiedza. No wszechwiedzący, bo katolicy są wszechwiedzący, przynajmniej ci, którzy mówią te głupoty. Drugi punkt to jest takie coś, co tacy katolicy, którzy czytają różne książki, na przykład jest taka książka Dusze Czyśćcowe, taka bardzo popularna i ci katolicy, którzy czytają, tam wyczytali takie coś, że no, co się dzieje z duszą po śmierci. No, dusza trafia na sąd i dochodzi do sądu. I teraz w Duszach Czyśćcowych było napisane, że tam Bóg, to nie Bóg potępia, tylko dusza sama się potępia, widzi swoje zło, widzi nędzę swoją i tak dalej, i sama się potępia, sama na siebie wydaje wyrok. I tam jest napisane, że to nie Bóg potępia, no Bóg nie mógłby potępić, jak Bóg mógłby, dobry Bóg mógłby duszę do piekła wtrącić. No, tam jest tak. I ci katolicy, którzy słucham, to oni to powtarzają, wierzą w te głupoty po prostu. Znaczy na razie to jeszcze nie jest głupota, na razie to przed stwierdzeniem, że to jest głupota, to tą rzecz mówię, w ten mechanizm, jak to się dzieje, że dusza sama się potępia. No, nawet mogłoby tak być. Jest taka możliwość, natomiast wystarczy zajrzeć do Biblii. Oczywiście to jest tak, że ja będę, jeśli chodzi o... Znaczy, tu jest, chodzi mi o przekład, bo pewnie są różne przekłady te tłumaczenia. Ja na przykład oczywiście będę korzystał z tego, który po prostu mam, bo nie dałoby się korzystać z tego, który nie mam, bo chodzi mi w tym sensie o to, że jest bardzo dużo przekładów po prostu, tłumaczeń, tam słówka się zmienia i tak dalej. Natomiast tutaj właśnie tego problemu nie ma, bo tu niezależnie od znaczy tu jest, nawet gdyby jakieś słówka się różniły i tak dalej, to cała sytuacja w innych przekładach też ciężko mi sobie wyobrazić, że to się w ogóle nie może różnić po prostu, o to mi chodzi. To jest, to samo będzie. Nawet jeśli tam jedno czy dwa słówka się różnią, więc chodzi mi o to, że w innych przykładach sens będzie taki sam, o to mi chodzi. I to jest w Ewangelii Świętego Łukasza napisane jest wyraźnie coś innego. To pisze, że jeśli ktoś trafi na ten sąd, to będą ludzie, którzy będą chcieli trafić do Jezusa, czyli do nieba, a Jezus ich nie wpuści.
Tam, cytując to jest, powiadam wam, nie wiem skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. No, jeśli tak jest napisane, to przynajmniej ja nie widzę, nie wiem w jaki sposób, znaczy nie widzę możliwości innej interpretacji niż to, że to Jezus potępia. Mało tego, w tych duszach czyśćcowych tam jest napisane, że ta dusza sama nie chce wejść, bo sama się potępia. Tu jest wyraźnie napisane, że te dusze będą chciały wejść, ale nie będą mogły, bo Jezus ich nie wpuści, więc jest to coś całkiem innego niż tam jest napisane. I tak jak mówię, nawet gdyby były inne przekłady to sens będzie i tak zachowany, bo to jedno słówko nic nie zmieni po prostu, więc to jest po prostu zupełnie sprzeczne z Biblią, więc jeśli ktoś takie coś ma taki pogląd, to może sobie mieć taki pogląd, mi to nic nie przeszkadza, tylko w takim razie tylko mówię, że to jest zupełnie sprzeczne z Biblią, więc to jest kompletna głupota, bo przynajmniej katolik, no z tego co ja wiem, no to powinien, znaczy z tego co oni deklarują, to powinni na podstawie Biblii te rzeczy, znaczy tą swoją wiarę opierać, no więc tutaj jest coś całkiem sprzecznego z tym, co tam jest napisane. Ja to, tak jak mówię, nie widzę możliwości do innej interpretacji niż to, że ktoś będzie chciał wejść do nieba, ale nie wejdzie, bo Jezus go nie wpuści za złe uczynki. <laughs> Także to jest głupota numer 2. Teraz trzecią, znaczy to już jest gorsza niż te poprzednie głupoty, chociaż ta poprzednia głupota, to w drugim punkcie, co wymieniłem, to jest taka sprzeczność z Biblią ewidentna, natomiast trzecia głupota jest, moim zdaniem, to jest jeszcze gorsza, ma gorszy wpływ. Tutaj chodzi o to, że w Kościele katolickim, przynajmniej wtedy, kiedy ja do niego należałem i wierzyłem w te rzeczy, znaczy nie dość, że wierzyłem, to można powiedzieć, bardzo mocno praktykowałem katolicyzm, czytałem Biblię. No, powiedziałbym, że byłem takim katolikiem bardzo takim mocnym, tak bym powiedział, takiego słowa użył. No i co zaobserwowałem po czasie, znaczy wtedy jak w trakcie trwania tych bycia katolikiem i wykonywania tych aktywności katolickich też to zauważałem, ale po latach łatwiej jakoś mi to przyszło, że tam głównym grzechem, albo wydawałoby się, że znaczy jedynym grzechem, przynajmniej tak było w moim wypadku, który był poważnym grzechem, to był grzech masturbacji. Nie było, oprócz tego nie było innych grzechów. Bywały takie okresy, że codziennie chodziłem do spowiedzi. No, albo prawie, nie no, codziennie chodziłem. Codziennie, albo prawie codziennie. Bo to był grzech, który oczywiście i tak popełniałem jako młody, młody chłopak. I tak wiadomo, że to robiłem, bo tego się nie dało nie robić. Znaczy, może by się i dało, może ktoś tam potrafi tego nie robić. Ja to robiłem i chodziłem z tym grzechem. I to wyglądało tak, że chodziłem tylko z tym grzechem. Ksiądz w konfesjonale mi potwierdzał, nie, znaczy nie jeden ksiądz, tylko wielu księży potwierdzało, że tak należy robić, że po tym grzechu należy chodzić do spowiedzi, a mało tego, to żeby jeszcze było ciekawiej, to nie tylko, że po tym czynności masturbacji, tylko nawet po zobaczeniu tam kobiety jakiejś nagości, czy tak dalej, to należało chodzić do spowiedzi. I tak twierdziło wielu księży, to nie tam, że jeden sobie tak twierdzi, tylko w zasadzie prawie wszyscy. Pamiętam chyba dwóch na przestrzeni kilkunastu lat, do spowiedzi dużo razy chodziłem, dwóch księży, którzy mówili mi, że to nie są grzechy ciężkie, że nie trzeba chodzić do spowiedzi. Jeden wyraźnie pamiętam, że mi to powiedział, a drugi mówił, że to zależy od przypadku. Natomiast wszyscy inni mówili, że to są te grzechy, że tu trzeba chodzić. Okazywało się, że jak przychodziłem do spowiedzi, to praktycznie o tym były tylko rozmowy i to był najważniejszy grzech. Masturbacji nie było grzechów na przykład. Znaczy dla tych księży, którzy mnie spowiadali, to tak się zachowywali, jakby grzechy na przykład nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To tak jakby tego grzechu w ogóle nie było. Ja takich grzechów nie popełniałem, bo tylko ten grzech, on okazywał się, on jest najważniejszy i tylko o nim były praktycznie rozmowy. Zresztą jak oni mi potwierdzali, że ja muszę chodzić codziennie do spowiedzi, no to a z innymi grzechami nic takiego nie mówili, kiedy inne grzechy też można popełniać. Są przecież grzechy lenistwa, są grzechy, nie wiem, można powiedzieć grzechy nieprzebaczenia, nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Można popełniać grzechy, przecież nawet złe odżywianie moim zdaniem to jest grzech, no ale dla tych księży, jak się okazuje, nie było i to jest moim zdaniem uczenie ludzi po prostu, że to tylko te grzechy, nic innego nie jest ważne, tylko to. To jest, znaczy to nawiasem mówiąc, żeby tu jeszcze to, co mówiłem na początku, to nie jest grzech taki, że Kościół katolicki tak naucza w swoim oczywiście, jeśli chodzi o katechizm. Tak, tam w katechizmie, z tego co wiem, to nie ma nic takiego, że tylko to jest ten grzech. Natomiast księża katolicy, prawie wszyscy, którzy mnie spowiadali, to tak się zachowywali dokładnie. Natomiast w kazaniach też się tak zachowują. Oni mówią, że te grzechy nieczystości najwięcej ludzi do piekła. Gdzieś słyszałem, jakieś objawienia były, że tam chyba Maryja, tak jakieś maryjne były, że najwięcej osób, chyba 2/3 do piekła trafia z powodu grzechów nieczystości. No oznacza, że ten grzech jest też coś potwierdzenie w tym temacie, że to są najważniejsze grzechy. Tymczasem cała Biblia nic takiego nie ma, że to jest ten... W Biblii są wymieniane grzechy, całkiem coś innego, znaczy z innej w ogóle, z innej dziedziny. Jeśli ktoś czytałby Biblię oczywiście, to by wiedział o tym, że w Apokalipsie na przykład najważniejszymi grzechami to jest największymi to jest tchórzostwo i kłamstwo. Natomiast no, w każdym razie w moim życiu to wyglądało tak, jakbym popełniał dosłownie jeden grzech, inne są w zasadzie nieistotne w ogóle. Nawet jak tam coś, ten to księża przebaczali, to były jako lekkie grzechy liczone. Także to była trzecia największa głupota w katolicyzmie, czy katolików oczywiście. Jeszcze raz podkreślę, że to nie jest, nie ma to napisane w katechizmie, tylko to są ci katolicy, tak się zachowują. Czwarta głupota to jest takie coś, co to jest po prostu, no wszystko jest w sumie subiektywne, znaczy bardzo dużo rzeczy jest subiektywnych i to jest moja subiektywna taką rzecz, którą zauważam, że tak, no katolicy się przyznają, że grzeszą, znaczy katolicy księża i biskupi i tak dalej.
Ci, co prowadzą Kościół, oni tam grzeszą, przyznają się. Ja oczywiście nie mówię o tym słowie na P, który każdy wie, o jakie słowo chodzi, na P, do i tak dalej. Ja mówię ogólnie, że oni grzeszą. Oni sami się tego przyznają, że są słabi, grzeszni, ale to są takie słowo, znaczy oni takie sobie wymyślili w Kościele, że to są święci grzesznicy. No i na razie jeszcze nie widać, że to jest coś tu złego, natomiast gdzie ja to widzę jakieś bardzo wątpliwe, znaczy to jest po prostu głupota jakaś po prostu, że ci ludzie, którzy sami nawet o sobie mówią, że są grzeszni i tak dalej, to nagle oni twierdzą, że jak ustalą przepisy, które katolicy i owieczki mają spełniać, to nagle się okazuje, że jakaś tajemnicze coś powoduje, że te przepisy, które ustalają, to są na pewno od Boga. Czyli ich zachowanie, to, że oni grzeszą, robią pewne złe rzeczy, sami się do tego przyznają zresztą. To tak, oni przyznają się, robimy źle. Natomiast dziwnym trafem nagle się okazuje, że przy ustalaniu tych przepisów, które ludzie mają spełniać, nagle wstępuje w nich jakaś niewidzialna siła. Domyślam się, że oni powiedzą, że Duch Święty w nich wstępuje. Tak, przychodzi mi to na myśl. Nagle się okazuje, że ci ludzie mają... Znaczy te przepisy są od Boga. Po pierwsze na myśl mi przychodzi, że ludzie, którzy ustalają przepisy, to zwykle często robią... Przychodzi mi to taka myśl intuicyjna, żeby było jasna sprawa, na razie jeszcze nikogo nie osądzam. Nic, tylko mówię o tym, na myśl przychodzi, że ci, którzy ludzie, którzy ustalą jakieś przepisy, to będą robili te przepisy korzystne dla nich. No i o dziwnym trafem bardzo okazuje się, że w Kościele katolickim jest mnóstwo przepisów, takich bardzo ważnych, najważniejszych przepisów. Dziwnym trafem, które dają akurat władzę przedstawicielom Kościoła. Chociażby to, że Biblii nie można interpretować samemu, to jest w ogóle grzech myślenie nad Biblią. Trzeba się zdać na nich. Spowiedź, czyli spowiedź to jest coś takiego, co powoduje, że Bóg już nie jest potrzebny, w zasadzie Bóg jest nieistotny, tu jest potrzebny tylko ksiądz, który daje, czy ktoś do nieba, czy do piekła trafi, bo jeśli ksiądz odpuści grzechy, to do nieba, a jeśli nie odpuści, to do piekła. Czyli Bóg jest już nieistotny tutaj, tylko ksiądz jest istotny. No dziwnym trafem te przepisy za każdym razem w najważniejszych sprawach dają, czy w najważniejszej sprawie, czyli niebo i piekło, to one dają dziwnym trafem władzę akurat Kościołowi. Tak się dziwnie złożyło akurat. Także raczej mi na myśl przychodzi, że te przepisy też są ustalane wcale nie przez żadnego Boga czy Ducha Świętego, nawet zakładając, że Bóg istnieje w ogóle, bo na ten temat to jest dość wątpliwe, że Bóg istnieje, natomiast ten z Biblii oczywiście. Natomiast chodzi o to, że dziwnym trafem te przepisy akurat są korzystne dla nich. Tak się akurat się dziwnie składa. No, to były 4 punkty, teraz będzie piąty punkt. Piąty punkt to jest punkt, który już jest ewidentnie sprzeczny z Biblią, przynajmniej z Nowym Testamentem. Znaczy, niewiele o tym jest mowy, a w Nowym Testamencie jest wyraźnie przeciwko temu, co katolicy uważają i to jest o dziwo też sprzeczne z przepisami Kościoła katolickiego, bo nie tylko z tym, co katolicy mówią, jak się zachowują, tylko też z przepisami. No jest coś takiego jak celibat, czyli w Kościele katolickim, czyli zakaz, żeby księża nie mogli mieć żon i tak dalej. No, Gdyby ktoś nie znał Biblii, to może sobie pomyśleć, że może to ma sens. Natomiast jeśli ktoś, w Biblii jest napisane wyraźnie, że przynajmniej święty Paweł mówi wyraźnie, że jeśli ktoś ma, że biskup powinien być mąż jednej żony. Jest wyraźnie napisane, więc tam jest nakaz wręcz, żeby biskup miał żonę. Chodziło o to, żeby jeśli biskup sprawdza się w zarządzaniu małżeństwem, to będzie się również sprawdzał się w zarządzaniu kościołem. No oczywiście w kościele katolickim jest, tak jak mówiłem, zakaz posiadania żon. Ewidentnie sprzeczny z tym, co mówi święty Paweł. On wręcz, święty Paweł to nie jest zachęta, tylko on nakazuje wręcz, żeby tak było. Jezus w Ewangelii nie kojarzę w tej chwili nawet jednego fragmentu, w którym by mówił, że należy mieć żonę albo nie należy mieć żony. Jezus tylko mówi, że to zależy, jak ktoś czuje, że jest powołany. On wyraźnie nie mówi, że ktoś, kto za nim idzie, to ma być bezżenny. Nic takiego nie ma napisane. Tam jest napisane, że niektórzy będą bezżenni, ale nie jest napisane, że to jest jakieś wymagane. To w ogóle nie ma zachęty do tego. Także to jest... No, a w Starym Testamencie, jeśli o to chodzi, no to w Starym Testamencie niektórzy z ważnych proroków, tych największych, mieli żony, a niektórzy nie mieli, więc tam też nie ma powiedziane, że albo trzeba mieć, albo trzeba nie mieć. No więc sprawa jest dość jasna, że to Kościół katolicki to jest taka głupota, która trwa to od 2000 lat, ta głupota, no i dalej, czy tam, no w każdym razie to chyba tak cały czas było i nic to się nie zmienia, no nawiasem mówiąc, dlaczego tak jest? No motywacja jest taka dość prosta, bo gdyby kapłani, gdyby księża mogli mieć żony, no to dość szybko by majątek kościoła się uszczuplał, bo majątki by były później na dzieci przechodziły i na żonę w przypadku rozwodów na przykład. No więc gdyby tak było, no to Kościół, który ma wielkie zaufanie w Bogu, że wypełnianie przykazów Boga da szczęście, to właśnie Kościół w ramach tej wielkiej wiary, no właśnie łamie to jedno z tych przykazań, w ramach, żeby zabezpieczyć się finansowo. Także tutaj widać, że to jest taka jednocześnie i głupota, i taka oczywista po prostu sprzeczność z Biblią w Kościele katolickim. No, to powiedziałem 5 głupot. Tak naprawdę przychodzi mi jeszcze jedna ostatnia głupota, tylko ona się w sumie łączy z jednym, z tym pierwszym w sumie podpunktem, ale jeszcze ją dodatkowo powiem, taki można powiedzieć dodatkową rzecz, bonus, że ci katolicy niektórzy to mówią, że cokolwiek się dzieje na ziemi, to jest plan Boży. Po pierwsze, to tak jak mówię, to jest, łączy się z pierwszym punktem, zapomniałem właśnie tego powiedzieć, że to jest wszechwiedza, nawiasem mówiąc również, katolików, że oni wiedzą skądś, że to jest wszystko, co się tu dzieje złego, to się łączy, to jest taki plan Boga, Bóg ma jakiś ukryty plan. No, to jest po pierwsze, tu jest oczywiście wszechwiedza katolików wychodzi, czyli kompletna głupota, natomiast to jest coś jeszcze innego, bo jeśli taka rzeczywiście jest wszechwiedza, że, znaczy, gdyby tak było, Bo mogłoby się tak potencjalnie okazać, że katolik akurat mówi, że tak jest, nie mając żadnych, nie uzasadniając tego, ale tak jest. Natomiast gdyby tak było, no to by byłoby trochę dziwne, bo w takim razie nie wiem, jaki plan Boży na przykład, jaki plan Bóg ma w tym, na przykład, że mnóstwo ludzi wtrąca do piekła. W zasadzie według Biblii to większość osób trafi do piekła, tak jest według Biblii napisane. Szczególnie w Apokalipsie to jest świętego Jana, tak jest napisane, więc jeśli ktoś wierzy, co jest napisane w Biblii, no to automatycznie, chyba że wybiórczo wierzy to, co mu pasuje, no to jeśli tak, no to rzeczywiście to nie bardzo o czym mówić, natomiast jeśli ktoś wszystko wierzy, co jest napisane w Biblii, no to wie, że będzie jakaś duża grupa to ludzi, tak jak mówię, to większość będzie tych ludzi, którzy skończą w piekle. To nie wiem, jaki plan Bóg miałby mieć w tym, żeby tych ludzi do piekła wtrącić, jaki to ma z tego jakieś większe dobro wyniknąć po prostu. No, znaczy dla tych ludzi, którzy już w piekle, oczywiście przypominam tylko, że piekło według Biblii oczywiście to jest wieczne piekło. To już jest do końca, to jest wieczność po prostu. Tam nie ma czegoś pośredniego, że oni sobie wyjdą za jakiś czas. No to nie wiem, jakie dobro miałoby dla tych ludzi, co w piekle wyniknąć. To nie widzę takiego dobra. Jeśli ktoś mówi, no dobrze, ale to dobro wyniknie takie, że ci ludzie dla tych ludzi w piekle, no to oni tak już trafili, ale dla innych wyniknie dobro. Może tak być, tylko że w takim razie, jeśli Bóg takie dziwne rzeczy robi, że wtrąca dużą część ludzi, czyli dusz po prostu, czy ludzi, dusz ludzi do piekła, po to, żeby innym pomóc, no to tak się na myśl przychodzi, to trochę, to jest taki dość podejrzany sposób po prostu na pomaganie innym ludziom, żeby niektórych do piekła trzeba wtrącić. Także to jest taka jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. No, to by było na tyle w takim razie. No, to powodzenia.